Cześć siemaneczko, z tej strony janik-wolf dwa, a dzisiaj zagramy sobie w Minecrafta z Darkiem. Jak widzicie, już jesteśmy w Netherze. Dobra, Darek, chodźmy. Jak widzicie, już jesteśmy w Netherze. Jeszcze wpadnijcie na kanał Darka. Oczywiście. Wpadnijcie na kanał Darka serdecznie. A właśnie jakby co, to kręcę od nowa, bo oczywiście... Jezus Maria, Darek, zapomniałeś. Dobra. Dobra, to chodź za mną. Dobra. Zachęcam was serdecznie oczywiście do subskrybowania kanału od Darka. I jak, jakże subskrybowania mojego kanału. Dobra, jak widzicie, już mamy tutaj Blaze'a. Dobra, rozwalony. Już ostatnio tutaj byliśmy z Darkiem. A Darek kopie kwarc, dobrze, przyda się na pewno. Jak w-, no już byliśmy tutaj ostatnio, ale niestety Blaze'y nas rozwaliły. Ale teraz planujemy zemstę. Tak, o, Magma Cube, ale słodki. O. Dobra. Ej, a co jest tam? E, tam już nic nie ma, dobra. Nie, nie ma już nic, Darek, nie ma. I ogólnie dzięki za kilo, Darek. Jak coś. Nie. Gdzie zaś te blazy? E. E. A. O, glowstone. Dobra, ty rozwalaj. Ło! A, tu już byliśmy.
A, tylko wezmę ten glowstone. A tutaj co jest? Tutaj nic nie ma. Tutaj też nic. Jeszcze raz was zapraszam do subskrybowania kanału Darka w, oczeku- w oczekiwaniu na filmy. I przypominam wam, że jest konkurs na dwadzieścia subów, który polega na tym, że piszecie, czy chcecie dostać czekoladę. No i piszecie, tak, chcę dostać czekoladę i ja wam daję czekoladę. Pięk, piękny konkurs, co nie? Dobra, idziemy do Darka. O, Darek. Darek będzie naszym... O Jezu, Darek lawa, Darek lawa, lawa. Nie, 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 nie! Darek, nie, nie, nie! Nie, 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 nie! Nie, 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 nie! Nie. Nie, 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 nie. Nie, nie, kurde. Dobra. Uff, dobra. Dobra, uff, dobra, uff. Prawie by było normalnie. O! Gdzie on poszedł? A, tu jesteś, dobra. O, było blisko normalnie. Gdzie tyś spadł? Ojejku, tu się bardzo można... O, magma cube, ale ogromny. Kurczę, snajper ze mnie normalnie. E, jednak nie. Ej, mogę ci pomóc? Na pewno, nie? E, dobra. E. O, tam kolejny. A, tu już byliśmy, dobra. Mo- nie, nie, chodź tam, chodź tam. Co tam masz? O, dankę. Dobra. I Mortal Kombat na szkieleta.
Dobra. Chodź za mną. Idziemy za Darkiem. Dobra, chodź Darek, ja, ja go rozwalę. O nie. Dobra. Myślę, że już kończymy ten odcinek, tak? Chwilka. Myślę, że już kończymy. W następnym odcinku pewnie też będzie z Darkiem. Pa! No, ja też mówię papa. Widzimy się w następnym odcinku prawdopodobnie też z Minecrafta. I też z Darkiem, co nie Darek? Tak. Tak. Dobra, a więc cześć, subskrybujcie Darka, jak i mój kanał, ale przede wszystkim Darka, bo warto go subować. No, to pa. Nara. Teraz trzeba wyłączyć nagrywanie.